Witam Państwa bardzo serdecznie w Starostwie Powiatowym w Olsztynie. Witam Pana Konserwatora Wojewódzkiego Zabytków, Pana Dariusza Bartona. Witam kolegów samorządowców, wójtów, panią wójt i wójtów, skarbników oraz moją koleżankę wicestarostę. Spotkaliśmy się tu dzisiaj w bardzo dobrym temacie ratowania kapliczek warmińskich. Podjęliśmy taki trud tutaj w powiecie olsztyńskim wspólnie z panem konserwatorem, jak również z kolegami wójtami, żebyśmy mogli te kapliczki, kapliczki w jakiś sposób zacząć remontować. Jest ich ponad tysiąc trzysta, w związku z tym zadań jest naprawdę bardzo dużo. Wiemy, że dzisiejsze porozumienie będzie opływało na, na sztuk dwadzieścia, ale przecieramy trasę i drogę do tego, żebyśmy mogli z innymi gminami czy na terenie innych powiatów też móc takie zadania robić. Mam nadzieję, że to jest początek. Ja bardzo serdecznie chciałbym tutaj podziękować załodze mojej, nowemu Wydziałowi Inwestycji i Rozwoju Lokalnego, a w szczególności Eli Matczak-Kudelskiej za zaangażowanie jakby w sprawę kapliczek, bo to ona jakby fizycznie prowadziła i prowadzi całe to zadanie. Wiecie, że pomagamy gminom przeprowadzić wszystko, staramy się zrobić wszystkie zadania za gminy, żeby wam przygotować tylko dokumenty do tworzenia. Minister z jego korespondencji z nami, czy z osobistej wizyty tutaj na Warmii w tamtym roku wynikało, że jest przychylny kapliczkom warmińskim i że będzie chciał wspólnie realizować. Zresztą pan konserwator za chwilę to potwierdzi, bo też takie pismo otrzymał, że to jest dobry pomysł, który możemy realizować wspólnie. Cieszę się bardzo, że przy, jak zawsze można liczyć na kolegów samorządowców, że podejmujemy ten temat wspólnie, bo inaczej nie dalibyśmy rady go zrobić sami, bo wiemy, że remont tych kapliczek to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych na każdą. Natomiast pierwsze prace, które trzeba zrobić, to trzeba zrobić prace konserwatorskie i projektowe i po to dzisiaj podpisujemy to porozumienie, żeby takie prace wykonać. Dziękujemy panu konserwatorowi za przychylność i, i za dofinansowanie tego na poziomie trzydziestu pięciu procent całości zadania, które będziemy robili. Jest to dla nas ważne, istotne, że właśnie wojewódzki konserwator włącza się w takie działanie i że po raz pierwszy możemy wspólnie taki program ratowania małej architektury katolickiej, małej architektury sakralnej budować czy odbudowywać na Warmii. Wiemy, że kapliczki są bardzo ważne dla mieszkańców, dlatego że widzimy, jak powstają nowe kapliczki, czyli to jest jak gdyby taki element jak gdyby kulturotwórczy naszego regionu, element, który zauważany jest przez nowych mieszkańców, którzy często się osiedlają jako nowi mieszkańcy na terenie powiatu olsztyńskiego, na terenie państwa gmin, a, a po osiedleniu, budując własny dom, wymarzone miejsce na ziemi, za chwilę widzimy, że wokół tego domu powstaje kapliczka i sami pokazują, że ten, ta droga tych kapliczek jest tu na szlaku warmińskim bardzo ważna. A przecież wiem, że stworzyliśmy Szlak Świętej Warmii, a Szlak Świętej Warmii to też szlak kapliczek warmińskich. W związku z tym wydaje się, że to, co dzisiaj zrobimy, będzie takim krokiem, kroczkiem małym, ale pierwszym do rozpoczęcia większego programu ratowania kapliczek warmińskich. Dziękuję Wam za to, że tu jesteśmy, że, że będziemy mogli to podpisać. Panie konserwatorze, jakby Pan chciał dwa słowa, to z przyjemnością Pana wysłuchamy, bo jak gdyby to rola Pana jest bardzo duża i istotna w całości działań związanych z ratowaniem kapliczek warmińskich.
A mogę więcej niż dwa słowa?
Mogę.
Szanowni Państwo, nie mam mi co dziękować, bo to mój obowiązek, żeby chronić kapliczki. Ja chciałbym podziękować Wam, bo to jest piękna rzecz, że zwłaszcza w Polsce, że udało nam się z panem starostą stworzyć taki pomysł, który zjednoczył osiem podmiotów, tak? I jesteśmy chyba zgodni co do tego, że mamy szansę zrobić coś wielkiego, coś fajnego. Już raz się spotykaliśmy, tylko chyba wtedy było mniej wójtów. Ostatecznie mamy sześć gmin, sześciu wójtów i sześć pań skarbnik. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że włączyliście się do tego. Była kiedyś akcja ratowania kapliczek warmińskich kilkanaście lat temu, nie za bardzo się ona udała i teraz mam nadzieję, że stworzymy program, który będzie systematyczny, zgodny z procedurami i otwarty, że następne gminy będą się do niego przyłączały. Ja już tłumaczyłem nasze założenia, ale nie było chyba wtedy wszystkich wójtów i wszystkich pań skarbnik, więc w największym skrócie powiem, dzisiaj podpisujemy porozumienie po to, żeby stworzyć dokumentację dla kapliczek wybranych wspólnymi siłami, żeby mieć kosztorysy prac i żeby w październiku złożyć wnioski do ministra kultury i dziedzictwa narodowego o to, żebyśmy pozyskali pieniądze na ratowanie kapliczek. Minister pisma mi nie przysłał, ale w słownych rozmowach z dyrektorką Departamentu Ochrony Zabytków zostałem zapewniony, że jeżeli złożymy wnioski do programu Ochrona Zabytków, to otrzymamy dofinansowanie. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak będzie, ale nie stajemy tu na straconej pozycji i nie, nie zostaniemy z niczym, <clears throat> nawet gdyby ministerstwo nam nie pomogło, albowiem konserwator ma teraz swój budżet, większy, wreszcie normalny i postanowiłem w tym budżecie w przyszłym roku wydzielić specjalną pulę na ratowanie kapliczek. Jeszcze nie wiem, jaka to będzie pula, bo po zrobieniu tych dokumentacji to wszystko oszacujemy i to będą takie pieniądze pozakonkursowe. Państwo złożycie wnioski, <clears throat> i przeznaczymy pieniądze, także na pewno remont tych kapliczek odbędzie, zacznie się w przyszłym roku. A w przyszłym roku dalej będziemy pracowali nad nową listą, ale może to już niekoniecznie wy będziecie w to zaangażowani, chyba że będziecie chcieli, bo pewnie przyłączą się inni. Taka jest najogólniej nasza idea. W tej chwili po podpisaniu porozumienia pan starosta wyłoni mm,
Wykonawca.
wykonawcę, który nam tą dokumentację przygotuje. A potem każdy z was do ministerstwa zgodnie z tym, jak jesteście właścicielami tych kapliczek, złoży wnioski do ministerstwa. My wam w tym wszystkim pomożemy. Mogę nawet dzisiaj zaproponować, że jeśli chcecie, to powiedzmy po wakacjach, bo to już wakacje są blisko, we wrześniu mogę zorganizować szkolenie dla, bo w każdej gminie jest pracownik, który zajmuje się pisaniem wniosków, pozyskiwaniem środków. Jest Mirek Janakowski, dyrektor Muzeum Mikołaja Kopernika, który ze względu na swoje doświadczenie zawodowe od piętnastu lat już przygotowuje te wnioski. Jeżeli Państwo chcecie, to czy tu w starostwie, czy w którejś gminie, czy we Fromborku, w muzeum zorganizujemy takie szkolenie, powiemy, jak te wnioski napisać pod względem technicznym, formalnym, jak i merytorycznym. <clears throat> Każdy wasz wniosek sprawdzimy, poprawimy, wyślemy, na pewno będzie wszystko dobrze. Także proszę się tym nie niepokoić, proszę się również nie niepokoić tym, że remont kapliczek może pochłonąć z waszej strony jakieś ogromne środki, bo jak mówię, głównie to będą pieniądze ministerialne, konserwatora, a wasz wkład własny, no żeby nie było zero, no to jakiś tam symboliczny powinien być. To tyle, jeśli chodzi o kwestie formalne. I teraz jeszcze mam jedną rzecz, to, to, to drugie słowo będzie teraz. Nasz program powinien się jakoś nazywać. <clears throat> Starosta tak y, zaproponował takie hasło, że remontujemy kapliczki na szlaku Świętej Warmii. I to jest bardzo dobre określenie, jeśli chodzi o nasz cel. Natomiast ja uważam i zwracam się tutaj do panów wójtów, do pani skarbniczek i do pana starosty, żebyście to zaakceptowali, że i pani wójt, <laughs> przepraszam, wszystkich nie znam, że, żeby nasz program, który się będzie rozrastał, mam nadzieję, i trwał, miał takie fajne, nośne hasło, które będzie wpadało w ucho, które będzie się kojarzyło nam z Warmią, z tym, co tutaj wszyscy robimy i czujemy.
I pani wójt?
I wpadłem na taki pomysł, żeby hasło dotyczące ratowania kapliczek warmińskich było napisane po gwarze warmińskiej. Skontaktowałem się z Edwardem Cefusem, o którym pewnie słyszeliście. I on, <clears throat> zachęcony przeze mnie, stworzył sześć propozycji haseł po warmińsku. Teraz ja wam te hasła rozdam i mam taki pomysł, żeby na, o nas nie zapomniała prasa, wkrótce media, Żebyśmy zorganizowali taki plebiscyt, konkurs poprzez wybrane medium, żeby nasi mieszkańcy głosowali na to hasło, które im się będzie najbardziej podobało. A żebyście wy również na swoich profilach, bo pewnie każdy urząd prowadzi stronę, ma Facebooka, żebyście też to has-, te hasła rozreklamowali. No i po prostu zbierzemy sobie raz, że będziemy o tym ciągle mówić, pisać, więc nasz program będzie trwał w świadomości i się upowszechniał, a dwa, że ostatecznie wybierzemy jakieś fajne hasło, którym będziemy się potem posługiwać. Jest to nie tylko zabieg taki reklamowy, ale też techniczny, bo jak napiszemy wnioski do ministerstwa i powiedzmy, jeszcze to ustalę z ministerstwem, czy gmina będzie mogła napisać jeden wniosek na trzy kapliczki, czy na każdą kapliczkę będzie pisała osobny, więc żeby się tam w Warszawie nikomu nie pomyliło, że to jest nasz program, to jak będziemy mieli takie jedno hasło, no to oni będą kojarzyć, że to jest ten nasz warmiński program i że trzeba dać na to pieniądze, bo nam obiecali. No szkoda, że nie ma dzisiaj pana Edwarda, bo on, ja nie umiem czytać po warmińsku, <laughs> ale, ale myślę, że któreś z tych haseł naprawdę może przypaść do gustu. Pamiętajcie, że gwara warmińska jest wpisana na listę do dziedzictwa przez ministra, że trwa, bo nawet widziałem, jest taka strona na Facebooku, są konkursy co roku dla młodzieży. I w ogóle mam taki pomysł, że jak będziemy te kapliczki remontować, to każde, każdy z tych remontów będziemy przedstawiali na Facebooku yy, starosty i konserwatora i będziemy prosili tych, tą młodzież, która zna gwarę warmińską, żeby nam tą remontowaną kapliczkę po warmińsku opisywała. To będzie taka otoczka propagandowa dla naszej akcji, która, jak mówię, mam nadzieję, że nie umrze jak ta poprzednia, będzie się rozwijać i no, myślę, że za dwa, trzy lata będziemy dumni z tego, co zrobiliśmy. Bo wszyscy mówią o kapliczkach, piszą, zwracają na nie uwagę, tylko niewiele się w tym kierunku robi. Są takie kapliczki, które linami są przywiązane do drzewa, żeby się nie przewróciły i my chcemy to po prostu zmienić. Tyle ode mnie. Ja bardzo przede wszystkim dziękuję, że Państwo chcieliście się do tej akcji przyłączyć. Jestem pod wrażeniem, że tak dużo osób zgodziło się, że jesteśmy ponad podziałami, ponad wszystkim.
Dziękujemy, panie konserwatorze.
Bardzo Wam dziękuję.
Czy ktoś z koleżanek, kolegów wójtów chciałby dwa słowa?
Ja tylko może tak króciutko chciałam podziękować za w ogóle pomysł i pan konserwator, jak wspomina o tej kapliczce przypiętej pasami do drzewa, to jest na moim, na moim terenie, przy drodze
Do dzieła.
Ale będziemy ją robić czy nie?
powiatowej. Będziemy ją robić oczywiście.
O, no to już jedna przywiązana będziemy mieli.
Czyli tak.
Koniecznie, ratujmy ją.
Kapliczka w gminie Purda i Edward też z gminy Purda.
Ratujmy. I Edward też z gminy Purda.
Tak, no wiem, on mi o tym, ale jak na przykład już wybierzemy hasło, tak? Jak będziemy już mieli tę dokumentację, to na pewno zrobimy jakieś takie spotkanie z mediami i wtedy pan Edward się... W ogóle ja go poprosiłem, żeby on objął patronat honorowy nad tą naszą akcją i on się zgodził wstępnie. Musimy się potem jeszcze z panem starostą, bo weźmiemy sobie patronat medialny, może poprosimy o patronat marszałka i wojewodę. Będziemy starali się temu programowi już po podpisaniu dzisiejszego porozumienia narobić wokół tego wszystkiego jak najwięcej szumu, tak? I nadać jednocześnie temu programowi znaczenie, żeby on nie umarł, żeby to się nie skończyło na dzisiejszym dniu.
Ale dziękujemy, że są media, bo media są jak gdyby w tej kwestii też bardzo ważne, istotne. I powiem Wam szczerze, że wracałem w sobotę z, z, ze sportowca Warmii i Mazur, sportowca roku. Słucham Radia dwadzieścia cztery, jadę, patrzę, dwudziesta trzecia trzydzieści, a tam mówią o naszych kapliczkach, co nie? W Radiu Ogólnopolskim. Czyli jak gdyby już żeśmy się zdążyli przebić jak gdyby medialnie wysoko, bo Radio dwadzieścia cztery dziś jest radiem takim może jeszcze nie bardzo rozpoznawalnym, ale słuchanym na terenie całego kraju. W związku z tym news, który przebił się, poszedł w Radiu dwadzieścia cztery mówiący o tym, że powstaliśmy na Warmii i chcemy je remontować. To tak jest bardzo, bardzo ważne.
No dobrze, i mamy sześć gmin i sześć haseł, to teraz może każda gmina przeczyta jedno hasło. Zaczynamy od pana wójta ze Świątek.
Sławka.
Ja bym obstawiał dwójkę.
Nie, ale niech pan przeczyta.
Warni... Warnia bez e, kapelków to nie Warnia.
O dobrze, a teraz jedynkę czyta kolega wójt Stawigudy.
Uratujewam kapełki na noszy święty Warnii.
O, super. A
Pięknie.
Ja zaraz przeczytam, nawiasem mówiąc, mi ta dwójka też się chyba najbardziej podoba, ale to tak na, na szybko.
Czy ja wiem?
Jeżeli dwa słowa od nas, to ja myślę, że wszyscy jak tu siedzimy, to przede wszystkim chcieliśmy podziękować za pomysł, inicjatywę i konkretne działania. My również tutaj będziemy oczywiście te działania wspierać i wykonywać, ale przede wszystkim pomysł był panów, a, a, a i realizacja też w głównej części, także za to serdecznie dziękujemy. Bardzo podobał mi się pomysł też tego szkolenia dla pracowników. To te, też pokazuje, że nie zostajemy sami tam gdzieś z ucieka, prawda?
No nie.
Bardzo dobry. Możemy wysłać pracowników, którzy pozyskują środki, piszą wnioski, niech się spotkają, niech się wymieniają doświadczeniami. Także to jest bardzo dobry pomysł. No i trzecia, czyli, czyli te hasła, żeby wybrać, także bardzo pom- dobry pomysł, więc za te wszystkie trzy pomysły yy, bardzo serdecznie w imieniu swoim, ale pewnie i kolegów także dziękuję. Więc czytam Nie zapoczywam ło kapełkach, boc my sowa, suwam warnijoki.
Ja przetłumaczę, to jest najtrudniejsze. Nie zapomnijmy o kapliczkach, bo jesteśmy Warmiakami, bo jesteśmy z Warmii.
Terenia?
Dobrze. Nie dopuściłam, coby sianosze warmińskie kapelki zlotrowały.
Kolega Janek?
Przetłumaczyć?
Nie, przeczytać po warmińsku.
Warnijo poznasz po jej pięknych kapelkach.
A ja całe szczęście mam zastępcę, Asia ostatnia.
Kapelki zawdy radowały Warmijoków, tych wprzód i teru.
W ogóle bardzo ładna nazwa jest kapelka.
Tak jest. Jeszcze raz koledzy samorządowcy dziękuję, a Danielowi podziękuję, jak gdyby, bo on pierwszy zareagował jak gdyby na propozycję starosty i jako pierwszy przysłał chęć współpracy na temat ratowania kapliczek. Także był dodatkową inspiracją, że jak zaproponowaliśmy, że pierwszy wójt się odezwał, w związku z tym warto było drążyć skałę i, i dalej jak gdyby próbować rozmawiać z kolegami samorządowcami, żeby, żeby do, doprowadzić do dzisiejszego spotkania. Proszę bardzo, dziewczyny, daj, daj.
Jeszcze odnosząc się do tego, co powiedział pan wójt, to czy w takim razie tak wstępnie, żebym mógł to zaplanować, odpowiada państwu, żeby to szkolenie było w pierwszej połowie września?
Tak, tak, tak.
Tak.
A czy macie może, czy, czy to może być starostwo? Bo to będzie chyba dla wszystkich najwygodniej, tak?
No, najlepsze miejsce.
O, proszę bardzo.
My jesteśmy koło Olsztyna wszyscy.
Najlepsze.
Tak.
No więc właśnie, czyli, czyli to ja już wtedy mailowo będę Państwa informował.
Logistycznie najlepiej.
I to mówię.
Tak jest. No my też skorzystamy z tego szkolenia, bo jesteśmy jak gdyby tutaj piszemy.
No to dobrze, to możemy podpisywać to, tak?
Dobrze, tak jest. Super. Pani starosto, proszę.